Cieszę się niezmiernie, że nasz program wzbudza tak duże zainteresowanie widzów. Bardzo dobrze stało się, że odcinki są wrzucane na, do internetu i internet daje tą wspaniałą możliwość interakcji, bo oglądający bardzo chętnie dzielą się wrażeniami. No, no, z góry też dziękuję za te wszystkie miłe słowa, które znalazły się pod, w komentarzach pod naszymi materiałami. Natomiast w tych komentarzach można znaleźć również pytania, które widzowie kierują do mnie. I w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o tych, chciałbym odpowiedzieć, postaram się odpowiedzieć na część pytań, jak również chciałbym wyjaśnić pewne niejasności, pewne wątpliwości, a także rozszerzyć informacje, które no, nie pojawiły się w, w tych naszych wcześniejszych odcinkach. No i może zacznijmy od pana, który podpisuje się, no prawdopodobnie jest to nazwisko. Tutaj z góry przepraszam, że nie znam imienia, bo, ponieważ brakuje w podpisie, mianowicie pan Roszyk, który wielokrotnie dzieli się swoimi przemyśleniami, a przede wszystkim bardzo cennymi wspomnieniami dotyczącymi żar lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych. No i pan Roszyk pyta na przykład, co znajdowało się pomiędzy, drog, pomiędzy Kunicami a Siodłem przy drodze, gdzie w lesie jest pozostałość komina. Mianowicie na starym Mestiżblacie wyraźnie jest tam zaznaczone, iż znajdowała się tam niegdyś cegielnia. Cegielnia, która sąsiadowała z kopalnią Olga. Takich cegielni oczywiście w naszym regionie nie brakowało, a to ze względu na budowę geologiczną naszego terenu, gdzie są pokłady duże zarówno gliny ceramicznej, jak również piasków, znakomicie nadające się właśnie do produkcji materiałów budowlanych. Stąd też przed wojną w naszym, w naszym regionie bardzo wiele takich cegielni znajdowało się, po których najczęściej pozostały kominy, które część z nich do dzisiaj stoi, część została zburzona, tak jak przy ulicy Osadniczej, no a pozostałości tych cegielni wciąż jest sporo. Nasz odcinek poświęcony radarom Wzbudził dość duże zainteresowanie i no, taka ciekawa rzecz, mianowicie skontaktował się ze mną pan Marek Flaga, który poinformował, że w pobliżu bazy radarowej w Grabiku odnalazł nieśmiertelniki, których przesłał mi zdjęcia i faktycznie są to niemieckie Erkennungsmarke, czyli właśnie te nieśmiertelniki, które należały do żołnierzy należących do trzydziestego czwartego Pułku rozpozna-, rozpoznania no, lotniczego. No, oczywiście jest to, był to pułk zajmujący się także obsługą radarów, więc jak najbardziej wszystko się zgadza. Tenże pułk powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i do czterdziestego piątego roku funkcjonował. Natomiast w dostępnych źródłach nie było informacji na temat tego, że stacjonował on w Żarach. Dzięki temu znalezisku można potwierdzić, że trzydziesty czwarty Regiment Luftnachrichten znajdował się, stacjonował i obsługiwał stację radarową w podżarskim Grabiku. Sporo komentarzy pojawiło się pod naszym materiałem dotyczącym historii ulicy Stefana Okrzei, czyli dawnej Pribuser Straße. No i pierwszy komentarz dotyczy naszej wpadki. Mianowicie na stronie tytułowej jest napisane, że chodzi o ulicę Stanisława Okrzei, a wszyscy wiemy, że chodzi o Stefana Okrzeję. I teraz pytanie, o którego Stefana Okrzeję, bo było dwóch i to dwóch braci, którzy nosili to samo imię. Ten pierwszy to Stefan, to Stefan Aleksander Okrzeja, pseudonim Witold lub Ernest, który był bojowcem organizacji bojowej P P S. Zginął on na stokach Cytadeli, powieszony przez Rosjan dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset piątego roku. A dlaczego? Ano dlatego, że brał udział w zamachu na Oberpolicmajstra w carskiej policji Karla Nolkena. Zamach się nie udał. Stefan Okrzeja miał rzucić bombę, no ale rzucił ją tak nieszczęśliwie, że został sam ogłuszony, stracił orientację, pobiegł nie w to miejsce, gdzie trzeba, ostrzeliwał się, broniąc się przed schwytaniem przez rosyjskich policjantów. Jednego postrzelił śmiertelnie, no i ranny, schwytany, mimo że nie został wyleczony z ran, został powieszony, jak powiedziałem, dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset piątego roku w Warszawie, stając się symbolem walki o niepodległość, no i walki również za ideę. Jego postać chętnie wykorzystywali po wojnie komuniści, chociaż przecież on był z P P S u, a nie był związany z S D K P I L, który bardziej należałoby kojarzyć z komunistami. W wielu polskich miastach w okresie P R L-u powstawały ulice imienia Stefana Okrzei, dlatego też na początku lat dziewięćdziesiątych w kilku miastach no, zmieniono nazwę, bo ponieważ wielu kojarzyło się ta ulica z poprzednim ustrojem.
Natomiast był jeszcze jeden Stefan Okrzeja, mianowicie Stefan Stanisław Okrzeja. To był brat tego wspomnianego wcześniej Stefana Aleksandra. Mianowicie Stefan Stanisław Okrzeja urodził się w tysiąc dziewięćset siódmym roku, już po śmierci swojego starszego brata, i właśnie dlatego dostał to samo pierwsze imię, czyli Stefan. Stefan Stanisław Okrzeja był z kolei pilotem i znajduje się on na sto osiemdziesiątym miejscu tak zwanej listy Bajana, która obejmuje wszystkich polskich pilotów, którzy zestrzelili samoloty nieprzyjaciela, i on zestrzelił samoloty już pierwsze samoloty już pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, był pilotem myśliwskim, no ale piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku sam zginął podczas walki powietrznej. A zatem tak naprawdę ta ulica Stefa-, Stefana Okrzei to może być zarówno Stefana Aleksandra, jak również Stefana Stanisława Okrzei. W odcinku, który mówi o historii komunikacji autobusowej w naszym mieście, powiedziałem, tu przyznaję się do, do, do swojej niewiedzy, o tym, że pierwszy dworzec autobusowy znajdował się od razu przy ulicy Pocztowej i słusznie zwrócili uwagę widzowie, że no, pierwotnie ten plac przy ulicy Pocztowej był pełen ruin, był zarośnięty chwastami, natomiast uporządkowany został później, że dopiero w latach sześćdziesiątych na początku tam znajdzie swoje miejsce dworzec autobusowy, a zresztą sprawdziłem ten fakt w kilku innych źródłach, faktycznie po wojnie pierwszy przystanek znajdował się niedaleko dawnego hotelu Bose, hotelu dworcowego, czyli niedaleko dworca kolejowego, i stamtąd odjeżdżały po wojnie pierwsze autobusy. I tutaj jeden z naszych widzów słusznie zapewne zauważa, iż początkowo komunikację miejską organizowała bawełna, to stamtąd odjeżdżały autobusy rozwożące pracowników po licznych przecież rozproszonych na terenie powiatu zakładach należących do największego żarskiego pracodawcy. No ale nasz widz mówi, że były to autobusy fran- francuskie Chausson. Natomiast no, wydaje mi się, że to chyba, chyba nie do końca tak, a, a jeśli to jest prawda, to byłaby to spora sensacja, ponieważ te Chaussony sprowadzane do Polski od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego do czterdziestego dziewiątego, a później jeszcze w następnej partii w latach pięćdziesiątych, One były przeznaczone wyłącznie do, dla Warszawy, jeździły po Warszawie i tego rodzaju autobusy, jeśli nawet trafiły do innego miasta, a tak było w przypadku Szczecina, to bardzo szybko rewindykowała je, można mówiąc w cudzysłowie, Warszawa i z powrotem ściągała do miasta stołecznego, to tam miały jeździć te, te autobusy. Natomiast no, czy taki szoson jeździł też po żarskich ulicach? Być może, ale jak mówię, wśród miłośników komunikacji miejskiej nie znalazłem tego rodzaju informacji. Natomiast być może chodzi o autobus inny, mianowicie węgierski Mavag T R trzy lub bardziej prawdopodobne T R pięć. One przypominały te francuskie konstrukcje i były sprowadzane do Polski od końca lat czterdziestych. Były one witane z dużym entuzjazmem jako nowoczesne autobusy, ale wkrótce okazało się, że były to konstrukcje niedopracowane, konstrukcje, które trapiło wiele usterek i bardzo szybko zniknęły z naszych dróg, zastępowane już przez polskie Stary, Stary pięćdziesiąt jeden, no to była niewielka partia, znacznie bardziej popularnym był Star N pięćdziesiąt dwa i tych autobusów było zdecydowanie więcej. No a wyglądem te wszystkie, czy Szasony, czy Mawagi, czy Stary, właściwie na pierwszy rzut oka niewiele się różniły. Dziękuję jednemu z naszych widzów za to, że zwrócił uwagę w, w komentarzu pod odcinkiem mówiącym o historii żarskiego sportu, iż nie powiedziałem, że przed wojną w Żarach, w Żarach działał klub piłkarski. Nasz widz podaje jego nazwę jako V F B Borussia Sorau. Poszukałem troszeczkę w tabelach niemieckiego południowo-wschodniego Związku Piłkarskiego informacji o klubie. No i okazuje się, że takiego klubu akurat Borussia nie ma tam wyszczególnionego, natomiast faktycznie jest V F B Sorau, który został założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i ta nazwa występuje do sezonu tysiąc dziewięćset trzydziesty tysiąc dziewięćset trzydziesty jeden. No ale patrząc na tabelę wyników okazuje się, że ten nasz żarski klub zbyt dobry nie był. Zazwyczaj był na końcu, jeśli nie na samym końcu tabeli rozgrywek. Okazywa-, okazuje się, że znacznie lepsza była kunicka drużyna S C Kunzendorf, no nie mówiąc już o żagańskim klubie piłkarskim, czyli Zaganer S V, który no, to była drużyna, która mogła się liczyć z tą z tą drużyną, która była zawsze w czołówce, czyli z Zgorzeleckim Klubem Futbolowym, który bardzo często w naszym tutaj okręgu, bo należeliśmy do okręgu górnołużyckiego, zdobywał laury. Bardzo wiele ciekawych informacji dostarczają komentarze widza podpisującego się inicjałami E Z i w odcinku mówiącym o Steinhausenie zauważa on słusznie, że święto zwane Kornblumentag było świętem ogólnoniemieckim, a nie świętem lokalnym. Było to święto podczas, było to święto kwiatu bławatnego, którego uważano za symbol niemieckości i takie święto było okazją do organizowania charytatywnych imprez, które, które to imprezy organizowały stowarzyszenia kombatanckie, patriotyczne. No i wtedy zbierano no różne tam szczytne cele i do czasu pierwszej wojny światowej takie święta tutaj w naszym mieście organizowane, jak i, jak, jak zauważa nasz widz, nie tylko w naszym mieście, ale także w innych miastach, co było okazją do wydawania chociażby okolicznościowych pocztówek i nasz Wilhelm Steinhausen również taką pocztówkę przygotował na żarski Kornblumentag. Przechadzając się po Zielonym Lesie, niedaleko miejsca zwanego Elizjum, można na jednym ze wzgórz zobaczyć kamień. Kamień, na którym wciąż widoczny jest napis i do dzisiaj chylę czoła przed Niemcami, którzy potrafili stworzyć takie farby, które po tylu latach dają wciąż widoczny napis, a jest tam napisane Wolmershohe. O jakiego Wolmera chodzi? Mianowicie o Adolfa Friedricha Wolmera, który był hamburskim malarzem, pejzażystą. No a jaki to ma związek z naszym miastem? Ano, ano taki, że ów Wolmer był kolegą ze studiów Christiana Morgensterna. No i właśnie Christian Morgenstern, był taki odcinek o Christianie Morgensternie, ale nie chodzi o tego Christiana Morgensterna, czyli ale chodzi o ojca Christiana Morgensterna, który nosił również takie imię i był również malarzem, który, no jak mówię, był w tym samym kręgu ma- hamburskich malarzy co Wolmer. No i przedwojenni mieszkańcy miasta, którzy bardzo byli dumni z faktu, że słynny niemiecki pisarz Christian Morgenstern młodszy mieszkał w naszym mieście, postanowili ufundować przyjacielowi ojca Christiana Morgensterna właśnie taki kamień w naszym pięknym zielonym lesie. Chodząc po, po mieście często zaczepiają mnie mieszkańcy, którzy pokazują swoje ciekawe znaleziska. Jednym z takich znalezisk podzielił się ze mną właściciel sklepu przy ulicy Bohaterów Getta. Mianowicie odnalazł on bardzo ciekawą tabliczkę znamionową. A cóż to za tabliczka? Mianowicie to tabliczka która znajdowała się kiedyś na kotle. No, była to tabliczka mówiąca o tym, kto wyprodukował ów parowy kocioł. Mianowicie pochodził on z fabryki braci Wolfów, którzy mieli swoją, swój zakład w Erfurcie i tabliczka pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. I teraz pytanie, skąd ona tam w tej części wschodniej miasta się wzięła, ta tabliczka? No, najprawdopodobniej to pozostałość po zakładach Bendixa, które później przejęli właściciele zakładów Gebhardt und Wirth. No, po tych zakładach dzisiaj już nie ma śladu, ano dlatego, że tam znajdowały się w czasie wojny zakłady Focke-Wulfa, no i zostały one splądrowane po wojnie, a ruiny stopniowo w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych likwidowano tego, co po tych zakładach zostało, no ale została ta piękna tabliczka.
Chciałbym także serdecznie podziękować pani Jolancie Rotman za wspaniałe materiały, które podzieli, którymi podzieliła się ze mną, które to dotyczą jej dziadka Stefana Janiszewskiego, który był jednym z pionierów ziemi żarskiej. Przybył tutaj z grupą operacyjną K E R M, czyli Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów, a następnie pracował w energetyce. To fascynujące informacje z tego okresu pionierskiego, które dostarczają te dokumenty po, po Stefanie Janiszewskim.
Widzowie nie tylko ze mną rozmawiają, ale także czasem przekazują mi bardzo ciekawe pamiątki historii naszego miasta. I tak dzięki panu Kazimierzowi Protasowi wszedłem w posiadanie fantastycznej kolekcji zdjęć przedstawiających życie codzienne, ale również imprezy, pochody pierwszomajowe z odzieżówki z czasów, zanim pan Kazimierz został dyrektorem żarskiej odzieżówki. Są to zdjęcia z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Tylko część jest z nich podpisana. Może kiedyś uda się od-, ustalić, kto znajdował się na tych zdjęciach, które pochodzą z tak odległej przeszłości. Chciałbym także podziękować panu Janowi Kurowskiemu, który przekazał inne fantastyczne pamiątki po przedwojennych mieszkańcach miasta, zdjęcia, mapy, dzięki którym program ten może stać się lepszy dla Państwa. Dziękuję serdecznie za uwagę.